Dzień dobry, melduję się z tej strony Karol. Dzisiaj sobie obejrzymy polską piechotę z 1939. Jak widzimy na pierwszym ludziku mamy taką broń, która się nazywa KAR 98. I ja sobie dałem jeszcze do niego bombę, ale granat sobie dodałem, ale to już ja sobie dodałem. Jak macie, to też możecie sobie dodać. I to jest też jakby moja propozycja, bo tutaj dałem takiemu on ogólnie miał taką zwyczajny kask, ale ja jemu dałem taką oficerską czapkę, która też była w tym zestawie i on powinien mieć ten ludzik, ale mi się bardziej podoba taki, bo wygląda jak prawdziwy oficer, ale przejdźmy do tego pierwszego. Tutaj mamy takiego bardzo ładnego żołnierza, który ma bardzo fajne detale, jak tutaj może nie widzicie, ale ma tutaj taki sześciopak fajny. No ta broń już mówiłem, jak się nazywa. I mamy tutaj taki kask i tutaj jest, o, się zmazało. Tutaj jest takie jakby przypięcie, jak tak, w takim zwykłym kasku do roweru. I też tutaj znowu tak samo jak w poprzednim moim filmie pokazywałem, że ma wysokie buty. Ale ja bym wolał w sumie, żeby je miał oficer, ale to później sobie dam, bo bardziej o, spadł mi. No i na plecach nic nie ma. Przejdźmy do tego drugiego oficera. I jeszcze chciałbym dodać, że wszyscy dostają w tym zestawie podstawki. I mamy tutaj, ta czapka mi się bardzo, o teraz widać, ta czapka mi się bardzo podoba, ten orzełek tutaj jest fajny, ma takie zapięcie jakby i tutaj jest taki czterokąt na tej czapce. No i daszek jak zwykle, jak na każdej czapce. I tutaj mamy fajne nadruki, też ma sześciopak, o teraz też ma taki sześciopak. I tutaj mamy lornetkę, dostajemy, taki pistolecik. No i fajny jest, bardzo mi się podoba ludzik. I teraz mamy bardzo podobnego do poprzedniego ludzika. I tutaj mamy tą samą broń. Też ma bombę, jak można zauważyć. Hełm ten sam. Na plecach nic nie ma. O, spadł mi. O, a tutaj wszystko się... Mam dziurawe ręce. I mamy tutaj takie nadruki fajne na ciałku.
No i teraz przejdźmy do dodatków. Czyli tutaj mamy taką fajną poduszkę. Ja ją ogólnie używam też do tamtych poduszek z poprzedniego filmu, jak sobie recenzjowaliśmy armatę rosyjską. No i ta poduszka jest fajna, taka brązowa, zwyczajna. I przejdźmy już do hełmów zapasowych. Mamy tutaj ten sam kask, co mają tutaj ci żołnierze, tych dwóch. I no, spadło. I mamy jeszcze taki drugi hełm typu Adrian. Wiem, śmiesznie brzmi. No i mamy tutaj taki, o, musi się, o, jest taki pasek, daszek. No i ogółem fajny, fajny kask, ale wolę inny. No cóż, dziękuję bardzo za oglądanie i widzimy się w następnym filmie. Do zobaczenia.